Jadę do lakiernika po raz czwarty. Ze względu tego, że A6 C7 ma aluminiowe drzwi. Było ciężko, ale ktoś już je wygniótł w końcu w drugą stronę. Ze względu tego, że pulera nie przyczepimy. A jak przyczepimy, to może przepalić się i być problem. Był pomysł, żeby kupić nowe drzwi, ale nie znalazłem takich, żeby nie były poobijane i kosztowały po 400 zł. I każde miały tam zdjęcie, więc ten sam problem by był. Znalazłem gościa, który wyciąga wgniotki po grabodobiciach i innych. Wyciągnął to, a w tej chwili idziemy auto oddać do lakiernika. Już mam nadzieję, że będzie wszystko na cito. No a teraz sobie wjedziemy na przegląd. Zobaczymy, co i jak w trawie piszczy. Jak widzicie, zrobiłem. Też nie było łatwo. Także urlop się kończy. My obejrzmy dalej, jak samochód jest zrobiony i jak przegląd nam przejdzie, czy nie ma żadnych luzów. Sprawdzimy amortyzatory, hamulce. Także miłej zabawy.
Not tryna be in it, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me, are you too?
Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room?
'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise when your sins, me and you.
Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. I'll be with you from dusk till dawn.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
No, poszarpię zawieszenie z przodu i będzie można sobie podążać śmiało na drewno, co tam trzeba.
No u nas to, wiesz, rdzewieje wszystko na potęgę. Coś dużo nie widzę, nie?
Nie, tutaj ten wahacz pracuje na tulei, tak jak u mnie. Nie ma tu jakiś.
No, szkoda, że...
No nie, tuleja jest cała, on ma taki zakres pracy po prostu. Wszystko w porządku. Nie ma żadnych luzów. Wszystko w porządku.
Sprężyny dobre, nie? Audi raczej dobre z zawieszenia, nie?
Tak.
Także wracam od blacharza, lakiernika. Mówi, że nie było łatwo, bo z aluminium łatwo się nie pracuje. Ale wam powiem, że bardzo jestem zadowolony z efektu.
Bardzo mi się podoba, jak wyszło. Jednak w Polsce co fachowcy, to fachowcy, choć uważam, że też można wtrafić źle. Zrobiłem też przegląd u przemiłego gościa. Może kanał nas zaskrajbuje. Mówi, że w aucie jest wszystko dobrze, jest w dobrym stanie. Jeszcze Wam pokażę. Jeżeli chodzi o osłony tłumika, to już po prostu są pokorodowałe, pordzewiałe, czy jak to nazwać. A tak to auto jest w bardzo dobrym stanie. I cieszy mnie to bardzo, bo będzie coraz piękniejsze i coraz lepsze. Powiem Wam, nasz rarytasek wrócił. I tak to wygląda, słuchajcie. Ja jestem mega zadowolony. No normalnie zawodowcy. Jakbyście potrzebowali lakiernika, dajcie znać, wysłę Wam namiary. Jest dobrze.